W dzisiejszym filmie przedstawię wam zbiór historii graczy Minecraft. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widzę, że mnie dużo osób ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com. Zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Dobra, pierwsza historia. To, co wam opowiem, wydarzyło się w dwa tysiące piętnastym roku i nie mogę po dziś dzień o tym zapomnieć. Razem z moim kolegą graliśmy w Minecraft na serwerze, który stał na moim starym komputerze. Był to idealny darmowy hosting, tylko było trzeba skonfigurować odpowiednio pliki, żeby wszystko poprawnie działało. Niestety, jak później się okazało, komputer ten posiadał jakieś wirusy, które spowodowały naprawdę przerażające rzeczy. Kiedy zaczęliśmy naszą rozgrywkę, standardowo robiliśmy ekwipunki i chodziliśmy po świecie w poszukiwaniu surowców. Gdy minęło kilka dni, na serwerze posiadaliśmy już wspólny domek i mieliśmy diamentowe E Q. W tamtym momencie wybieraliśmy się do Netheru w poszukiwaniu twierdzy. Jednak niestety tam nie dotarliśmy. Jak mieliśmy już wchodzić, nagle na serwer dołączył gracz o dziwnym niku. Nie jestem w stanie go napisać przez to, że były to jakieś znaki specjalne. Oboje się naprawdę wystraszyliśmy, ponieważ na serwer nie miał nikt dostępu poza nami. Nick tajemniczego gracza przypominał symbole, te, które można zobaczyć w enchantingu. Postanowiłem napisać na czacie, kim jesteś. W odpowiedzi dostałem wiadomość, której nie zrozumiałem. Mój kolega napisał, żeby gracz zaczął pisać normalnie, jednak odpisał znowu wiadomość z tymi symbolami. Nagle pojawił się przed nami i zachowywał się bardzo dziwnie. Mam tu na myśli to, że bardzo szybko się poruszał i wyglądało to, jakby się rozglądał. Postać zaczęła rozstawiać T N T wokół siebie i podpaliła to zapalniczką. Po chwili dynamit wybuchł i ona zniknęła. Nie mogliśmy uwierzyć w to, co właśnie zobaczyliśmy. Skąd ten gracz miał T N T i w jaki sposób zniknął? Na te pytania niestety nigdy nie dostaliśmy odpowiedzi. Szybko pobiegłem do komputera, na którym stał serwer i zobaczyłem bardzo dziwne błędy, których nigdy wcześniej nie widziałem. Byłem zmuszony wyłączyć serwer i sprawdzić, czy z plikami jest wszystko ok. Po kilku godzinach przeglądania logów serwera zobaczyłem, że tajemniczy gracz, wchodząc na serwer, użył jakiejś dziwnej komendy z symbolami enchantu. Nie mogłem tego zrozumieć i gdy szukałem informacji w internecie, totalnie nic nie znalazłem. Okazało się, że komputer jest cały zainfekowany jakimś wirusem. Byłem zmuszony zrobić format, jednak po tej sytuacji nigdy więcej nie odpaliłem serwera na tym komputerze.
Opowiem wam historię o tym, co mnie spotkało na pewnym serwerze, który był mojego kolegi. Dodam, że to, co się stało, wydarzyło się naprawdę, chociaż na serwerze byłem sam. Zaczynając od początku, I P serwera dostałem w ten sam dzień, kiedy wszedłem na niego po raz pierwszy. Gdy pojawiłem się na mapie, zacząłem moją rozgrywkę. Zbierałem drewno i robiłem podstawowe przedmioty. Po dłuższej chwili, kiedy udało mi się zdobyć trochę żelaza, nagle na serwerze zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Chodzi o to, że zmieniał mi się game mode z survival na kreatywny w kółko. Bardzo się zdziwiłem, ponieważ nikogo poza mną na serwerze nie było, a w Minecraft widziałem tą anomalię pierwszy raz. Nie chciałem oszukiwać, bo mój kolega bardzo by się zdenerwował, bo zamysł był taki, że na serwerze gramy tylko na survival. Najdziwniejsze w tym wszystkim było to, że nie miałem nawet opa na serwerze i było to niemożliwe, żebym robił to sam. Starałem się grać dalej, jednak było to bardzo ciężkie, bo gdy klikałem ekwipunek, co jakiś czas zmieniał mi się na ten kreatywny, przez co nie mogłem brać z niego żadnych przedmiotów. Z czasem game mode zmieniał się coraz szybciej, co totalnie uniemożliwiało normalną grę. Postanowiłem napisać do kolegi z zapytaniem, o co może chodzić. Niestety on nie był aktywny ponad dwie godziny, a że nie miałem dostępu do konsoli serwera, nie mogłem nic z tym zrobić. Próbowałem różnych sposobów, aby się tego pozbyć, ale nic nie działało. Uznałem, że skoro nie mogę tego naprawić, to wyjdę z serwera. Po kilku godzinach mój kumpel odpisał mi na wiadomość i był bardzo zdziwiony. Wszedł w konsolę serwera i okazało się w logach, że serwer sam zmieniał mi game moda. Główkowaliśmy nad tym, jak to naprawić, bo nie było to normalne zjawisko. Posunęliśmy się nawet do kontaktu z supportem hostingu i jedyne co dostaliśmy to informację o tym, że warto by było sformatować serwer, bo jakiś plik został zniszczony. Mój kolega bardzo się zdenerwował i to zrobił. Po kilku minutach jak weszliśmy na serwer, wszystko wróciło do normy. Niestety przez tą sytuację mój kumpel stracił przedmioty, które zdobył grając wcześniej. Jedyna pozytywna rzecz z tej sytuacji jest taka, że na szczęście udało się wszystko naprawić i na serwerze gramy do teraz. Trzecia historia. Pewnego dnia spotkałem pod ziemią coś naprawdę strasznego. Nie wiem, jak to możliwe po dziś dzień, że na moim świecie na single player pojawiła się tak okropna bestia. Tego minecraftowego dnia postanowiłem eksplorować jaskinię w poszukiwaniu surowców oraz kopalni. Bardzo mi na niej zależało, ponieważ chciałem zrobić ekspiarkę z cave pająków. Przygotowałem cały ekwipunek i wyruszyłem z mojej bazy. Kopałem pod siebie z myślą, że natknę się na jakiś cave. Było to dosyć ryzykowne, bo jak każdy minecraftowy gracz wie, łatwo w ten sposób wpaść do lawy. Ja tym się nie przejmowałem i cały czas schodziłem niżej.
Po krótkiej chwili udało mi się przekopać do jaskini, która była ogromna. Grałem na wersji jeden dziewiętnaście dwa, dlatego znalazłem się w takim miejscu. Zacząłem moją eksplorację i chodziłem, rozstawiając pochodnie. Co chwilę widziałem jakieś surowce, które wydobywałem. Dziwną rzeczą, jaką zauważyłem, było to, że pod ziemią nie spotkałem żadnego potwora, a grałem na difficulty hard. Szczerze mówiąc, trochę mnie to ciekawiło, ale uznałem, że dzięki temu mam łatwiej, bo co chwilę nie atakują mnie moby. Moja podróż po cave'ie trochę trwała. Gdy zacząłem schodzić coraz niżej, wokół mnie pojawiały się bloki skalka. Oznaczało to, że albo jestem blisko podziemnego miasta, albo po prostu trafiłem na miejsce, w którym losowo wygenerował się skalk. Nie chciałem ryzykować pojawieniem się Wardena, dlatego cały czas kucałem i szedłem przed siebie. Nagle zauważyłem coś bardzo dziwnego w oddali. Przypominało to spawner, ale że nie byłem pewny, postanowiłem podejść bliżej. Jak się później okazało, to był mój ogromny błąd. Mój sokoli wzrok mnie nie mylił, bo trafiłem na spawner, gdzie były dwie skrzynki, ale o dziwo nie było żadnych mobów. Szybko podbiegłem zobaczyć, jakie są przedmioty w skrzyniach, kiedy nagle zaczęły się pojawiać potwory. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, bo to, co się zrespiło, nie przypominało niczego, co jest w grze. Całe było niebiesko-ciemne, tak jak biom, na którym się znajdowałem. Miało zębiska zamiast twarzy i nogi jak pająk. Potwór się na mnie rzucił i mnie zaatakował. Po krótkiej walce udało mi się go pokonać, jednak to był dopiero początek. Po kilku sekundach spawner zaczął respić masę tych samych potworów, które wszystkie szły na mnie, aby mnie zabić. Olałem skrzynki i zacząłem uciekać. W pewnym momencie się zabudowałem koblem, tak aby być bezpiecznym. Serce waliło mi bardzo szybko, bo nigdy wcześniej nie widziałem podobnych potworów w Minecraft. Cały czas się zastanawiałem, jak to w ogóle możliwe, a w tym czasie kopałem się ku górze. Po kilkunastu minutach udało mi się przekopać na powierzchnię i mogłem odetchnąć z ulgą. Nigdy więcej nie zagrałem na tym świecie w obawie, że spotkam te straszne potwory po raz drugi. Czwarta historia. Jakiś czas temu, gdy grałem na moim świecie w Minecraft, wydarzyło się coś naprawdę strasznego. Była to wersja jeden dziewiętnaście dwa i tego dnia przemierzałem świat w poszukiwaniu różnych struktur. Moja wyprawa trwała kilka dobrych godzin. Udało mi się w tym czasie znaleźć ruiny portalu, zatopiony statek oraz piramidę. We wszystkich zrespionych strukturach znajdowałem różne przedmioty mniej lub bardziej przydatne. Kiedy wyszedłem z piramidy i szedłem pustynią, natknąłem się na wioskę villagerów. Bardzo się ucieszyłem, ponieważ akurat się ściemniało i brakowało mi jedzenia, dlatego szybko biegłem w jej stronę. Gdy byłem na miejscu, zbierałem plony z farmy, aby uzupełnić głód i sprawdzałem skrzynki z myślą, że będą w nich jakieś przydatne itemy. Kiedy chciałem iść dalej, była już noc, dlatego uznałem, że dobrym pomysłem będzie przespanie się, aby zrobić dzień.
Wszedłem do pierwszego lepszego domku, aby się położyć, jednak coś było nie tak. Klikałem na łóżko parę razy, jednak totalnie nic się nie działo. Bardzo się zdziwiłem, bo nie było żadnych potworów w moim pobliżu, a zazwyczaj przez to nie można spać w Minecraft. Opuściłem domek i zacząłem się rozglądać, czy rzeczywiście na pewno ich nie ma. Było pusto, co oznaczało, że odkryłem jakiś dziwny błąd w grze. Postanowiłem spróbować w innym domku i spamowałem prawym przyciskiem myszy na łóżko i cały czas było bez zmian. Stwierdziłem, że może coś jest nie tak z tą wioską, dlatego spróbowałem od niej kawałek odejść i się położyć. O dziwo się udało, jednak nagle uderzył piorun, a mnie wyrzuciło z łóżka. Coraz bardziej się bałem, bo była to dość niecodzienna sytuacja, ale się nie poddawałem, bo byłem zdeterminowany, aby zrobić ten dzień. Kiedy położyłem się ponownie, znowu uderzył piorun, jednak tym razem moje łóżko zniknęło. Bardzo się wystraszyłem i szybko rozglądałem się wokół siebie. Wtedy zobaczyłem, że łóżeczko, na którym chciałem iść spać, ożyło. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, bo pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego. Łóżko miało normalnie drewniane nogi i ręce, a w nich dwie sikiery. Nagle zaczęło biec w moją stronę i musiałem uciekać. Najbliżej była wioska, dlatego do niej uciekałem. Szybko wbiegłem do jednego z domków i zamknąłem drzwi, nie wiedząc, że łóżko, które się w nim znajduje, również może ożyć. Patrzyłem przez drzwi na moba, przez co nie widziałem tego, co się dzieje za mną i nagle zostałem pokonany jednym uderzeniem sikiery. Od razu po tej sytuacji usunąłem świat, bo uznałem, że takie paranormalne anomalie trzeba tępić w zarodku. Nigdy więcej nie zagrałem w Minecraft, bo obawiam się, że to się powtórzy. Piąta historia. Ostatnio naszła mnie chęć, aby zagrać w Minecraft, ale jako iż nie miałem wersji premium gry, musiałem pobrać jakiś launcher non-premium. W internecie było ich dużo i pobrałem pierwszy lepszy, który nazywał się Crystal Launcher. Nie widziałem w nim nic podejrzanego, więc go pobrałem i zainstalowałem. Kiedy go włączyłem, zrobiłem instancję Minecraft jeden dziewiętnaście i uruchomiłem grę, nie wiedząc, co mnie czeka. Minecraft odpalił się bez problemu, więc będąc w menu stworzyłem nowy świat i zacząłem moją rozgrywkę. Pojawiłem się niedaleko wioski villagerów i od razu zwróciłem uwagę na zwierzęta, które wyglądały jakoś inaczej. Gdy podszedłem bliżej, okazało się, że owca jest we krwi, tak jakby ją coś zaatakowało. Bardzo się zdziwiłem, a jeszcze bardziej tym, że krowa wyglądała o wiele straszniej. Miała czerwono-białe oczy i podobnie jak owca była zakrwawiona. Totalnie nie wiedziałem, co o tym myśleć, bo nie instalowałem żadnych modyfikacji, które urozmaicałyby moją grę.
Sprawdziłem, czy nie mam zainstalowanych jakichś datapaków, jednak w menu było pusto. Zmieszany, postanowiłem grać dalej i udałem się do wioski, która okazała się też nie być normalna. Z daleka już widziałem, że z wieśniakami jest coś nie tak. Gdy podszedłem bliżej, zobaczyłem, że nie mają twarzy i zamiast niej białą teksturę. Wyglądało to naprawdę przerażająco, zwłaszcza że nic nie grzebałem w plikach gry. Chodziłem po wiosce i każdy villager wyglądał tak samo, tak jakby ich tekstura się zbagowała. Moją uwagę przykuła również studnia, w której woda nie była niebieska, tylko czerwona. Nie wiedziałem już totalnie, co mam robić, żeby to naprawić. Zaczęło się ściemniać, dlatego postanowiłem przeczekać noc w wiosce, bo były w niej łóżka. W tym czasie poszedłem zebrać trochę jedzenia i nagle w oddali zobaczyłem zombie, który podobnie jak wieśniak miał białą głowę. Potwór szedł w moją stronę i wtedy okazało się, że jego całe ciało jest we krwi. Nie chciałem już więcej grać, bo coś ewidentnie było nie tak. Wyłączyłem Minecrafta i usunąłem podejrzany launcher. Szukałem w internecie jakichś informacji o tym, co spotkałem, jednak nigdzie nic nie było. Nie wiem, czy ta wersja była nawiedzona, czy zbagowana, ale na pewno było coś z nią nie tak. Szósta historia. Ostatnio stało się coś naprawdę dziwnego z moim Minecraftem. Zaczynając od początku, była to środa o godzinie szesnastej. Wróciłem ze szkoły i postanowiłem, że sobie pogram. Stworzyłem nowy świat i zacząłem rozgrywkę. Zbierałem przedmioty i szukałem jaskini. Nagle przede mną zauważyłem ogromną dziurę, która ciągnęła się aż do bedrocka. Nie wiedziałem, skąd taka dziura mogła się wziąć, bo w Minecraft nie występują takie anomalie. Dlatego uznałem, że to pewnie niezaładowany chunk i poszedłem dalej. Przez całą moją rozgrywkę co jakiś czas pojawiały się wycięte chunki w mojej okolicy. Wiedziałem, że coś jest nie tak, dlatego postanowiłem to sprawdzić. Poszedłem w stronę dziury z myślą, że to błąd tekstur i niestety spadłem. Straciłem wtedy wszystkie moje przedmioty, które zdobyłem. Byłem w naprawdę dużym szoku, bo okazało się, że to nie błąd tekstur, tylko coś było z save'em. Nie wiedziałem, co mam robić, dlatego stwierdziłem, że zrobię po prostu nowy świat. Kiedy mapa się stworzyła, a ja na niej się pojawiłem, od razu moim oczom ukazała się ta sama dziura, która występowała na wcześniejszym save'ie. Chodząc po świecie, cały czas pojawiały się dziury. Chciałem to jakoś naprawić, dlatego zacząłem szukać informacji w internecie. Przeczytałem masę postów na różnym forum i totalnie nic nie znalazłem. Nikt nie miał podobnej sytuacji do mojej, dlatego postanowiłem dać jeszcze jedną szansę mojej grze i stworzyłem trzeci świat. Kiedy się na nim pojawiłem, znowu było to samo. Wszędzie pojawiały się wycięte chunki. Jedyną rzeczą, którą mogłem zrobić, to odinstalowanie Minecraft i zainstalowanie go ponownie.
Tak właśnie zrobiłem i dopiero po tym wszystko wróciło do normy. Nowo stworzony świat był już normalny i mapa nie była w ogóle zniszczona. Do teraz jak o tym myślę, nie znam odpowiedzi na to, dlaczego tak się działo. Siódma historia. Rok temu wraz z moim kolegą z klasy graliśmy w Minecraft na opcji LAN. Używaliśmy do tego Hamachi tak, aby nie kupować serwera za pieniądze. W tym dniu spotkaliśmy coś tak strasznego i dziwnego zarazem, że do teraz, gdy piszę tą historię, zastanawiam się, jak to się stało. Zaczynając od początku, był to weekend o godzinie dwunastej. Umówiliśmy się z kumplem na wspólne granie na naszej mapce. Gdy weszliśmy na świat, pojawiliśmy się w całkowicie innym miejscu niż powinniśmy. Był to jakiś ciemny las, w którym znajdowało się bardzo dużo drzew oraz pajęczyny. Na pierwszy rzut oka oboje się zdziwiliśmy, bo nigdy wcześniej nie widzieliśmy podobnego miejsca na serwerze. Ponieważ była noc, widoczność była mocno ograniczona, a przez fakt gęstego lasu w zasadzie nic nie widzieliśmy. Mój kolega napisał, że chyba coś jest nie tak z naszym save'em i wyłączył serwer. Po chwili ponownie go uruchomił i gdy wszedłem, znowu byłem w lesie, tak samo zresztą jak on. Nie mieliśmy wyboru i było trzeba znaleźć naszą wspólną bazę, którą mieliśmy kończyć budować. Chodziliśmy po lesie, rozwalając liście i czasem pajęczyny. Co dziwne, pajęczyn było bardzo dużo, a w Minecraft nie występuje las, w które one się pojawiają. Z każdym krokiem coraz bardziej czułem się niepewnie, jedyny plus był taki, że byliśmy we dwójkę. Nagle napotkaliśmy po drodze ogromną jaskinię, która wyglądała naprawdę strasznie. Wszędzie były pajęczyny, a na ziemi leżał redstone wraz z pochodniami, a na suficie wisiały łańcuchy z jakimiś dziwnymi rzeczami. Bardzo się bałem, a mój kolega powiedział: dawaj wchodzimy, w końcu takie rzeczy nie pojawiają się bez przypadku. Nie chciałem go zostawić, dlatego cały czas szedłem za nim. Wewnątrz tego miejsca było jeszcze straszniej. Dużo leżało kości wraz z czaszkami, a czym dalej szliśmy, pajęczyn było naprawdę dużo. Po jakichś pięciu minutach wędrówki doszliśmy do końca jaskini, w której zastała nas ściana. Jak mieliśmy wracać, nagle przed nami pojawił się pająk. Wszędzie były jakieś dziwne efekty, a sam pająk wyglądał okropnie. Różnił się od normalnego, bo jego oczy były na całym ciele. Bardzo się baliśmy, a najgorsze było to, że aby wyjść z cave'a, musieliśmy go pokonać. Mój kolega chwycił za miecz i na niego pobiegł. Pająk był tak szybki, że nie mógł go trafić mieczem i po chwili został pokonany. W tamtym momencie zostałem sam i nie wiedziałem, co robić. Nie chciałem tracić przedmiotów bez walki, dlatego uznałem, że też się na niego rzucę. Jednak on w tym czasie pojawił swoje małe klony, które ruszyły w moją stronę. Trochę ich było, ale po krótkiej walce udało mi się je pokonać. Aby nie tracić dobrej pasy, od razu zaatakowałem, jednak on był taki szybki, że podobnie jak mój kolega, nie trafiłem z miecza i zostałem pokonany.
Gdy się zrespiłem, pojawiłem się ponownie w lesie, gdzie czekał mój kumpel. Zadzwoniłem do niego na telefon i gadaliśmy o tym, co się właśnie wydarzyło. Oboje do dzisiaj nie wiemy, co się stało z naszym save'em i nie umiemy tego racjonalnie wytłumaczyć. Ósma historia. Ostatnio na moim świecie single player pojawiło się coś bardzo dziwnego. Grałem w Minecraft jeden dziewiętnaście, gdzie miałem domek wraz z wieloma rzeczami. Na tym świecie spędziłem już trochę czasu, bo miałem diamentowe E Q oraz enchant. Nie grałem na żadnych modyfikacjach czy datapakach, jednak z czasem okazało się całkowicie inaczej. Wybrałem się w podróż w poszukiwaniu skrzyni ze skarbem, bo znalazłem mapę, która pokazywała, gdzie jest ukryty. Chodząc po świecie nic nie zwracało mojej uwagi, aż do momentu, kiedy na horyzoncie ukazała się jakaś dziwna budowla. Przypominało mi to wioskę, jednak było to niemożliwe, ponieważ na bagnach one się nie respią. Szybko pobiegłem w stronę budowli i nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Tak, była to wioska villagerów, która znajdowała się na bagnach. Byłem bardzo zdziwiony i chodziłem, patrząc, co się w niej znajduje. Przedmiotów nie było zbyt wiele, jednak domki jak i dróżki wyglądały bardzo nietypowo, jak na coś, co miałby zbudować Mojang. Nie wiedziałem, skąd to się wzięło i zacząłem sprawdzać, czy aby na pewno nie gram na żadnych modyfikacjach. Okazało się, że nie, bo tak jak myślałem, grałem na zwykłym Minecrafcie. Było to dość tajemnicze, ale uznałem, że pójdę dalej, aby chociaż wykopać skrzynię ze skarbem, nie wiedząc, że napotkam tych wiosek więcej. Gdy minęło trochę czasu, ja przeszedłem kilka tysięcy kratek, znowu pojawiła się jakaś wioska. Tym razem była ona przy wodzie i z daleka widziałem jakieś statki. Czym bliżej byłem, tym coraz bardziej mnie to szokowało. Wioska wyglądała jak mały port z przycumowanymi statkami. Domków nie było zbyt wiele, ale za to skrzyń z przedmiotami naprawdę dużo. Były one ukryte na statkach, jak i na zewnątrz. Wszędzie biegały wieśniaki, a ja stałem w miejscu i się zastanawiałem, skąd na moim świecie wzięły się takie struktury. Modyfikacje wykluczyłem, zostało mi sprawdzić, czy to nie jakiś datapack. I po chwili mnie zamurowało. W folderze normalnie były pliki, tak jakbym je tam włożył. Było to niemożliwe, bo nic nie szperałem z tym światem. Oczywiście plików nie usunąłem, żeby z moim save'em nic się nie stało, jednak do dzisiaj nie wiem, jak one się tam znalazły. Dziewiąta historia. Niedawno, grając na moim świecie na single player, spotkałem coś bardzo niepokojącego. Na moim save'ie miałem skromny domek, a obok niego farmę razem ze zwierzętami. Tego dnia byłem zajęty podróżą w poszukiwaniu wioski villagerów. Była mi potrzebna do tego, aby sprawdzić, jakie mają wymiany do zaproponowania. Chodziłem i szukałem. Trwało to naprawdę w nieskończoność, bo nigdzie nie pojawiała się wioska na horyzoncie.
W pewnym momencie zrobiła się noc i byłem zmuszony wybudować jakąś bazę, aby schować się przed potworami. Na mojej drodze niestety spotkałem coś tak dziwnego, że do teraz, gdy piszę tą historię, mam dreszcze. Nagle moim oczom ukazały się pszczoły i to nie byle jakie, bo wyglądały okropnie. Całe były pokryte jakimiś czarnymi plamami wraz z krwią, a ich oczy były czerwone i posiadały zębiska. Bardzo się wystraszyłem, a najgorsze było dopiero przede mną. Kiedy im się przyglądałem, stwierdziłem przecież, że pszczoły w nocy chowają się do ula, lecz nigdzie w okolicy go nie było. Niestety podszedłem zbyt blisko i jedna z nich mnie zaatakowała, a za nią poszło całe stado. Nie zostało mi nic więcej niż ucieczka, jednak nie było to takie proste, jak mogło się wydawać. Dostałem masę różnych efektów, przez które moja postać biegła bardzo wolno i prawie nic nie widziałem. Małe potworki zdążyły mnie w tym czasie pokonać i niestety zginąłem. Pojawiłem się w moim domku i gdy chciałem z niego wyjść, zobaczyłem całą masę pszczół przed domem. Było ich tak dużo, że nie mogłem uwierzyć w to, co się właśnie dzieje. Patrzyłem przez okno, co robią, a one latały w miejscu, jakby na coś czekały. Przez to, że zostałem pokonany, nie miałem totalnie żadnych przedmiotów i jedyne, co znalazłem w skrzyni, to zapalniczka. Wpadłem na pomysł, aby spróbować za pomocą ognia odstraszyć złowrogie pszczoły i postanowiłem je podpalić. Niestety okazało się to być bardzo trudne, bo gdy wyszedłem z chatki, moby się na mnie rzuciły i przez przypadek podpaliłem swój dom. Starałem się uciekać, lecz zostałem pokonany i gdy zrespiłem się w domu, cały był w ogniu. Jak z niego wyszedłem, zobaczyłem, że wszystkie pszczoły, które były wokół niego, zniknęły. Trochę było mi smutno przez utratę mojej chatki, ale uznałem, że pójdę ich szukać, bo byłem ciekawy, jak to możliwe, że tak nagle wyparowały. Chodziłem po świecie z dobre trzydzieści minut i nigdzie ich nie było. Szukałem wszędzie i nagle udało mi się coś znaleźć. Była to zwykła pszczoła, taką, którą można spotkać w normalnym Minecrafcie. Do dzisiaj nie wiem, co mam myśleć o tym wszystkim, bo nigdy więcej nie widziałem tamtych pszczół, przez które straciłem mój domek. Dziesiąta historia.
Pewnego dnia, grając na moim świecie w Minecraft na single player, trafiłem na coś bardzo dziwnego. Na moim save'ie miałem domek na wyspie wraz z farmą i paroma innymi rzeczami. Tego dnia chciałem eksplorować świat, dlatego przygotowałem przedmioty i ruszyłem łódką w nieznane. Płynąc, spotkałem różne małe wysepki, ale bez niczego konkretnego. Nagle w oddali zauważyłem jakąś ogromną budowlę, która przypominała czaszkę. Bardzo się zdziwiłem, bo pierwszy raz coś takiego widziałem. Czym bliżej byłem, tym widziałem, że budynek jest naprawdę duży. Postanowiłem sprawdzić, co w nim się znajduje i dlatego podpłynąłem bliżej. Zobaczyłem wejście do środka i uznałem, że dobrym pomysłem będzie, aby wkroczyć za mury. Niestety okazało się być to okropnie złym pomysłem, ale o tym dowiedziałem się zbyt późno. Będąc w środku, widziałem jakiś portal w oddali i zacząłem iść w jego stronę. Kiedy dotknąłem nogami dywanu, nagle zostałem gdzieś przeteleportowany. Znajdowałem się na środku areny, a wokół mnie widziałem dużo różnych budowli. Byli rycerze, konie, czaszki i puste trybuny. Nagle na czacie pojawił się komunikat o treści Get started, co oznaczało zaczynaj. Wszędzie wokół mnie zaczęły pojawiać się zombie, które na mnie ruszyły. Nie miałem wyboru i musiałem je pokonać. Walka trochę trwała, ale po kilku minutach udało mi się ich pozbyć, lecz niestety to nie był koniec. Nagle zrespiła się druga fala potworów i tym razem były to same creepery. Niektóre z nich zaczęły wybuchać i zobaczyłem w dziurach, że pode mną jest lawa. Rozprawiłem się z nimi szybko, bo większość z nich wybuchła. Przez chwilę był totalny spokój, nie było żadnych mobów i nic się nie działo. Zmieniło się to w momencie, kiedy przede mną pojawiła się jakaś postać. Wyglądała jak szkielet w ubraniu, a co ciekawe, jego głowa przypominała tą, którą widziałem przed strukturą. Nie mogłem się ruszyć, a tajemnicza postać pojawiła wszędzie szkielety, które strzelały w moją stronę. Dlatego, że byłem zablokowany, niestety moby mnie pokonały i straciłem wszystkie moje cenne przedmioty. Kiedy zrespiłem się w domu, chciałem jak najszybciej wrócić na arenę, aby odzyskać itemy, lecz niestety, gdy przypłynąłem w miejsce, gdzie ona była, nie było nic. Do dzisiaj nie umiem wytłumaczyć tej strasznej sytuacji. To by było na tyle. Jeżeli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się.